Stańczyk urodził się prawdopodobnie około roku tysiąc czterysta osiemdziesiątego, być może w rodzinie szlacheckiej, ale to właśnie na dworze Zygmunta Starego znalazł swoje miejsce. Wbrew pozorom jego zadaniem nie było tylko rozśmieszanie dworzan, ale także pełnienie roli mówiącego prawdę. Kogoś, kto potrafi z dystansem spojrzeć na rzeczywistość i w prostych słowach wyrazić to, czego inni bali się powiedzieć. Błazen miał za zadanie nie tylko rozśmieszać, ale także w sposób subtelny wskazywać na błędy władcy lub społeczeństwa, nie narażając się przy tym na represje. Dzięki swojej wolności słowa mógł komentować wydarzenia i zachowania, których nikt inny by nie śmiał komentować. Posiadanie szczerego błazna mogło być bardzo przydatne dla mądrego władcy, a Stańczyk był nie tylko zabawny, ale też diabelsko inteligentny. Stańczyk był mężczyzną wykształconym, biegłym w retoryce, polityce i literaturze. Był jednym z tych, którzy potrafili przez żart i ironię wyrazić rzeczy, które inni nie mieli odwagi wypowiedzieć. Jego błazenada była więc pełna głębi.